Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witam Was dwudziestego pierwszego dnia, czyli ostatniego dnia dwudziestojednodniowego wyzwania Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Kochani, bardzo się cieszę, bardzo Wam gratuluję, że dotrwaliście do ostatniego dnia. I dzisiejszy dzień to nie znaczy, że jest to dzień ostatni, to nie znaczy, że mamy przestać świadomie myśleć. Do wyzwania można dołączyć w każdej chwili, pod warunkiem, że zaczniemy od pierwszego dnia, skończymy na dwudziestym pierwszym dniu bez dnia przerwy. Ja jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest nasz czas dla duszy. Kochani, dzisiejszy dzień, dzień ostatni, świadomych myśli, nauki. Ale to nie jest świadomych myśli, to nie oznacza, że to jest koniec świadomego myślenia. To jest dopiero początek. Początek całej magii, która się będzie działa w naszej rzeczywistości, w naszym świecie, kochani. To się dopiero zacznie dziać. Gratuluję Wam wszystkim. Pamiętajcie, że świadome myśli to znaczy świadoma, świadoma rzeczywistość. Jeżeli przez cały czas będziesz utrzymywać higienę, higienę myśli, nasz świat będzie dokładnie taki, jaki pragniesz. Dokładnie taki, jaki sobie Twoja dusza wymarzyła. My możemy to wszystko wspomóc naszymi myślami, wysyłanymi do wszechświata, który pięknie odbiera wszystko to, co my czujemy. To, co czujemy, to dostajemy. To, co myślimy, dalej idzie w nasze uczucia. Z uczuć dzieją się cuda. Jeżeli cały czas nie radzisz sobie z chwastami, to pamiętaj, że powtarzając czynności każdego dnia, twój umysł za chwilę sobie z tym wszystkim poradzi. Chwasty będą wrzucane do serduszka i mielone na złoty pył. Czasami trzeba komuś wybaczyć, żeby chwasty pewnego gatunku nie wchodziły do naszego ogrodu. Czasami trzeba sobie wybaczyć, żeby te chwasty nie rosły dalej. One przestaną rosnąć. Co trzeba jeszcze wiedzieć, że nasza głowa to nie jest ani zlew, ani śmietnik do wylewania czyichś brudów. Jeżeli sobie nie radzicie z tym, to mówicie stanowczo nie, dziękuję, to nie jest moje. Ja sobie z tym nie radzę. Bardzo cię proszę, ale ja sobie z tym nie radzę. I zostawiacie to. To jest zaznaczanie własnego terenu, dokąd ktoś może sobie wejść i co może sobie robić, i żeby z twojej głowy ktoś nie traktował jak śmietnik, że przyjdzie, wywali wszystkie brudy, a ty to do siebie przyjmiesz. Pamiętajcie, nie. Mówimy, dziękuję ci bardzo, nie jestem gotowa, nie jestem gotowy, nie tym razem, może umówimy się kiedy indziej na kawę, dzisiaj nie mam nastroju, bardzo cię przepraszam.
Wiecie, to jest też szacunek do drugiej osoby. Powiedzieć asertywnie nie. Bo jak my będziemy tą osobę traktować w ten sposób, że przyjdzie, wyleje wszystko to, co ma do wylenia, wylania, ona sobie pójdzie, a my o, była znowu i się żaliła. No kurde felek. No jak tak można? O, przepraszam. No jak tak można? No wiecie, i taką energię tej osobie wysyłamy. Jeżeli jesteśmy niegotowi, to twardo powiedzmy, nie, bardzo cię przepraszam, dzisiaj nie jest mój najlepszy dzień, nie mogę przyjąć takich informacji. Umówmy się na jutro, pojutrze i wtedy mi to powiesz. Ale jeżeli nie jesteś w stanie przyjmować czyichś brudów, czyichś wyle, wyle, wylewiska czyjegoś, to nie bierz tego. Zostaw to. Zostaw to tej osobie. Wiecie, czasami czując ten ból, smutek, żal, jesteśmy gdzieś tam na dnie, gdzieś po prostu głęboko w błocie. I żeby dostać się na szczyt góry, to trzeba przejść całą drogę. Od błota, od wyjścia z tego błota, poprzez wejście na łąkę i pójście w góry. Wspięcie się na szczyt. Czasami jest to długa droga, a czasami jest to krótka droga. Czasami jest też tak, że czujemy potrzebę wypłakania się. Kiedy nasza głowa jest pełna żalu, pełna smutku, wypłaczmy to. Wypłaczmy, oczyśćmy naszą głowę, porzucajmy sobie mięchem na lewo i prawo, niech to z nas pójdzie. Bo też pamiętajcie, że jak tu coś trzymamy nieuwolnione i pójdzie to do naszego serca i my to czujemy, to jeżeli tego nie uwolnimy, to nasze ciało zaczyna chorować. I o tym pięknie psychosomatyka w tej chwili mówi. Są już, może i w Polsce też już są, nie wiem, ale w krajach, w Ameryce, na Zachodzie są szpitale typowo psychosomatyczne, gdzie dwutorowo leczy się człowieka. Leczy się jego ciało i leczy się jego duszę. Są najlepsze, najpiękniejsze efekty. Nigdy nie mówię, nie, nie zażywaj medycyny. Jak najbardziej. Zażywajmy tą medycynę. Słuchajcie, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Technika, nauka, wszystko idzie do przodu. Jeżeli jest to potrzebne, to zażyjmy tabletki. Zażyjmy medycynę. W naszej głowie, jeżeli sobie nie radzimy z naszymi myślami, to może popatrzeć warto i pójść do psychologa, pójść do psychiatry. Nie ma czego się wstydzić. Wiecie, depresja to jest choroba głowy.
Sama przeszłam przez depresję i to, uwierzcie mi, bardzo silną. Gdybym wtedy nie przyjmowała leków, nie dostała leków, to na pewno by się skończyło to no, nieciekawie. Leki mi bardzo pomogły. Jeżeli cały czas siedzisz w smutku, pomimo ćwiczeń, pomimo wszystkiego nie potrafisz znaleźć wyjścia, idź do lekarza. Idź do lekarza. Jeżeli wszystko, czego próbowałaś, nie działa, idź do lekarza. I wtedy zacznij to wyzwanie od dnia pierwszego. Na spokojnie już. I zobaczysz, że się wszystko uda. Kochani, pamiętajcie, świadome myśli, świadoma rzeczywistość. W głowie mamy przepiękny ogród. Chwasty wyrywamy. Nie robimy śmietnika. Nie pozwalamy, żeby ktoś przychodził i wyrzucał w nasz ogród. Nasza głowa to nie śmietnik. Nasz ogród to nie śmietnik. Nie pozwalamy. I ja Wam dziękuję bardzo za to, że jesteście ze mną, za to, że dotrwaliście. Robimy sobie chwilę przerwy i zaczniemy wyzwanie z wdzięcznością, z nawykiem wdzięczności. Nie z takim, że siadamy o godzinie szóstej, czy godzinie siódmej, czy o godzinie szesnastej, czy dziewiętnastej, bierzemy zeszyt i piszemy wdzięczność, tylko z takim nawykiem wdzięczności, z takim, że stawiamy stopę na chodniku i dziękujemy za to, że mamy nogi i że możemy chodzić. Idąc do sklepu robimy zakupy i z wdzięcznością płacimy za te zakupy. Płacimy sobie, a nie przy kasie się wkurzamy, a jaki rachunek, nic nie kupiłam, a tu tyle zapłaciłam. To też nasze myśli, wiecie, to też nasza głowa, bo przecież kupiłaś coś dla siebie. Nie kupuj tego, nie musiałaś tego kupować. Przecież mogłaś kupić tańsze produkty. Nasza głowa nam tutaj robi wiele niespodzianek. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję z całego serca. Jeszcze raz, ja będę się powtarzać. Ciężko mi się z Wami kończy. Przytulam Was wszystkich. Życzę Wam cudownego dnia. Pamiętajcie, na dzisiejszym dniu to się nie kończy. Świadome myśli towarzyszą nam już całego, codziennie i przez cały dzień. A ja Was bardzo przytulam i życzę świadomych myśli i świadomej rzeczywistości. Magda.